Dla tych, którzy nie wiedzą, jest taki tak zwany UniLug, to jest do kół, które są nieprzelotowe. Bo kiedyś sobie Francuzi wymyślili, że nie zrobili w felgach, w szczególności w Peugeotach, tak? Chyba 407. Zrobili felgę bez tego otworu centralnego, tak? Czyli w ten otwór centralny powinien, tak jak tutaj widać, to wrzeciono, czy jak tokolwiek nie nazwać, ta ośka powinna w to wejść, tak? Ale wymyślili sobie, że zrobimy ładniejsze felgi i tego nie będzie. Więc pytanie, jak to wyważyć. Wtedy sobie ściągamy tutaj, przezbrajamy maszynę, zakładamy sobie takiego uniluga, to jest w ten sposób to jest zamontowany, tak? I to nam imituje właśnie szpilki i jak sobie poustawiamy, tak, z otworami, to dokręcamy sobie taką śrubę od zewnątrz, tak, takimi nakrętkami, tak? Słuchajcie, i taka usługa w ASO kosztuje, tak jak Wam powiedziałem, że u nas się zaczynają felgi aluminiowe od 160 zł, to słyszałem, że w ASO nawet potrafi 500 zł kosztować. To jest mega wyjątkowa sytuacja, mało już takich samochodów jeździ, ale przyjeżdżają do nas i taką usługę też wykonujemy. No w ASO, jak usłyszałem, że biorą za to przeszło 500 zł, a nawet w jednym słyszałem, bo jak mieliśmy dyskusję, że w jednej części kraju, nieważne w której, 800 zł biorą za takie wyważenie. Wyważenie sezonowo, czyli w sezonie, czyli na rok macie 1600 zł za ważenie takich kół.